Witajcie. Historie o ludziach pozostawionych na bezludnych wyspach najczęściej można znaleźć w powieściach przygodowych lub w kronice czasów wielkich odkryć geograficznych. Jednak zdarzało się to również w dwudziestym wieku. Ponad sto lat temu na niewielkiej wyspie położonej pośrodku oceanu zapomniano o setce osób. Przypomniano sobie o nich dopiero siedem lat później. Wysłano po nich statek. Władze starały się dowiedzieć, jak żyją osadnicy, jeśli w ogóle przetrwali. Ich historię opowiemy wam w dzisiejszym odcinku. W okolicach wybrzeży Meksyku znajduje się niewielka wyspa o nazwie Clipperton, która zajmuje powierzchnię siedmiu kilometrów kwadratowych. Od stałego lądu, a jest nim meksykańskie miasto Acapulco, dzieli ją niemal tysiąc trzysta kilometrów. Hiszpańscy konkwistadorzy odkryli ją w szesnastym wieku i nazwali Atolem Medanos, od hiszpańskiego słowa medanos, wydma. W początkach osiemnastego wieku natknęli się na nią Francuzi i nadali jej nazwę Wyspa Pasji, gdyż odkrycie miało miejsce w Wielki Piątek. A Clipperton to angielski pirat, który prawdopodobnie kiedyś wykorzystywał wyspę jako piracką bazę. Zresztą wyspa nadaje się głównie na bazę piratów. Ziemi jest tam mało, niewiele palm kokosowych, nie ma złota ani innych minerałów, nie było też żadnych plemion, które można by zniewolić. Ale mimo to o ten mały kawałek ziemi od zawsze toczyła się walka między Wielką Brytanią, Francją, Hiszpanią i Meksykiem. Z początku kontrolę nad wyspą zdołała przejąć Wielka Brytania, ale w tysiąc dziewięćset szóstym roku Meksykanie zdecydowali, że skoro wyspa jest bliżej nich, to powinna należeć do Meksyku. Meksykanie objęli władzę nad Clippertonem i postanowili zaprowadzić tam swoje porządki. Rzekomo w celu wydobycia cennego wówczas guana rząd wysłał ekspedycję składającą się z trzydzieściorga sześciorga mężczyzn i kobiet. Na wyspie wybudowano kopalnie, ułożono szyny dla wózków, wzniesiono domy dla mieszkańców, a na dwudziestodziewięciometrowym klifie w południowo-wschodniej części stanęła widoczna z daleka latarnia morska. Ludzie ułożyli sobie życie. Pracowali niespiesznie przy wydobywaniu guana, ponieważ celem osiedlenia ludzi na tym skrawku lądu wcale nie było żadne wydobycie, ale dołączenie go do meksykańskiego imperium. Ponieważ na wyspie nie było nic poza kokosami, ptakami i kilkoma gryzoniami, co dwa miesiące przysyłano tu statek z zapasami żywności, a także niezbędnymi narzędziami. Wszystko szło wspaniale, a Clipperton powoli rozkwitał. Ludziom udało się założyć prawdziwe ogródki warzywne i hodować świnie. Mieszkańcy czuli się całkowicie bezpieczni pod niewiarygodnym słońcem Pacyfiku. Pobierali się, rodzili dzieci, a wkrótce ich liczba wzrosła i przekroczyła sto osób. Gubernatorem wyspy był Ramon Arnaud.
Ogólnie rzecz biorąc, panował tu prawdziwy raj na ziemi, w którym każdy robił ile mógł i dostawał to, czego mu było potrzeba. Dzieci dorastały na brzegu oceanu, statki regularnie przywoziły żywność, książki i czasopisma, nowe płyty gramofonowe, a nawet żyzną glebę do ogródków warzywnych. Ludzie musieli czuć się jak koloniści z czasów wielkich odkryć geograficznych, którym w dodatku zapewniono niemal wszystkie dobrodziejstwa cywilizacji. Jednak bogowie najwyraźniej nie lubią takich historii. Na samym początku zimy tysiąc dziewięćset czternastego roku rozszalał się huragan. Ludzie na wyspie przez te osiem lat ani razu nie widzieli takiej burzy. Wiatr uderzył wyspę niczym bicz boży i po prostu zdmuchnął niemal wszystkie budynki, a także prawie całą żyzną glebę wraz z roślinnością. Ostała się jedynie latarnia morska, która niczym monstrualny palec wskazywała niebo jako milczące świadectwo kruchości wszystkich rzeczy. Ale na tym kłopoty wcale się nie skończyły. Huragan rozpoczął tylko łańcuch tragicznych wydarzeń, które miały miejsce później. W tym samym roku Meksyk pogrążył się w rewolucji, a także w wojnie domowej, która nieuchronnie następuje po wszelkiego rodzaju przewrotach. Pewnego dnia rebelianci zdobyli statek z zaopatrzeniem przeznaczonym dla Clippertonu i po rozładowaniu zapasów zatopili go. A ludzie pozostali na suchym kawałku ziemi, smaganym przez huragan, mając tylko dziewięć palm kokosowych, które rodziły około trzech owoców tygodniowo. Mieszkańcy wyspy zaczęli umierać, na próżno czekając na nowy statek. Ale Meksyk w ogóle nie myślał wówczas o maleńkiej wysepce, z której nawet nie można było się wydostać. Osadnikom zaczął mocno doskwierać głód. Brak witamin powodował szkorbut, ale to było tylko jedno z nieszczęść. Osadnicy zebrali szczątki zniszczonych budynków i zbudowali tratwę. Przez trzy tygodnie mieszkańcy Clippertonu płynęli do Ameryki, ale i tak do niej nie dotarli. Nikt nie interesował się umierającymi ludźmi i nie nadeszła dla nich żadna pomoc. Ocaleli mieszkańcy wyspy nie mogli pozostawić swoich towarzyszy w nieszczęściu, więc zwrócili się o pomoc do marynarki wojennej Stanów Zjednoczonych, którzy o dziwo zgodzili się wysłać statek po nieszczęsnych ludzi. Latem okręt dotarł na wody okalające wyspę, na której pozostało jedynie sześcioro dzieci, tyle samo kobiet i czternastu mężczyzn. Arnaut jednak przestraszył się, że władze uznają ich za zdrajców i odmówił wejścia na amerykański statek.
Po dwóch latach życia w męczarni dotarło do nich, że dłużej na wyspie nie przeżyją, a Meksykanie już na pewno nie przyjdą im z pomocą. Zaczęli więc wyglądać z latarni morskiej jakiegokolwiek statku i wpatrywać się w bezlitosną przestrzeń Oceanu Spokojnego. Gdy wreszcie na horyzoncie pojawił się okręt, mężczyźni na rozkaz gubernatora wskoczyli do pozostawionej przez Amerykanów łodzi i ruszyli w morze. Jednak fala przewróciła ją i utonęli wszyscy, co do jednego. W tysiąc dziewięćset siedemnastym roku nie było już żadnych mężczyzn na wyspie, z wyjątkiem latarnika Victoriano Alvareza. Pozostało tylko piętnaście kobiet i dzieci. Alvarez ogłosił się królem Clippertonu i zastraszył udręczone kobiety, zmuszając je do współżycia. Swoją niezależność wywalczyła jedynie wdowa po kapitanie Ramonie Arnaudzie, Alicja, której Alvarez się bał. Ale z pozostałymi oszalały samozwańczy władca się nie ceregielił. Dwie kobiety, matkę i jej piętnastoletnią córkę, rozstrzelał za niesubordynację i rzucił na pożarcie rekinom, które nieustannie krążyły w pobliżu wybrzeża. Koszmar kobiet zakończył się w nocy osiemnastego lipca tysiąc dziewięćset siedemnastego roku, kiedy Alicja i jej służąca Tirza zaatakowały Alvareza młotkami. Tego samego dnia do wyspy zbliżył się amerykański okręt wojenny Yorktown, którego załodze polecono sprawdzić, czy na Clippertonie nie ma Niemców. Zamiast niemieckiej bazy okrętów podwodnych, zdumieni marynarze znaleźli cztery kobiety z ośmiorgiem dzieci. Wszystkie ubrane w płócienne sukna, straszliwie chude i w ciężkim stanie psychicznym, graniczącym z obłędem. Ostatnie mieszkanki Clippertonu zabrano do meksykańskiego miasta Salina Cruz. Na to, co wydarzyło się na Clippertonie, dziś patrzy się inaczej. Jedni uważają, że do tragedii doszło z powodu uporu Ramona Arnauda, który wciąż wykonywał rozkazy dawno obalonego rządu i przez to winien jest śmierci swoich kolegów. W Meksyku ludzie zapomniani na Clipperton uważani są za prawdziwych bohaterów, którzy do końca bronili integralności terytorialnej państwa, a Clipperton Island nazywa się meksykańskimi Falklandami. Tak czy inaczej, w tysiąc dziewięćset trzydziestym pierwszym roku Meksyk oficjalnie zrzekł się roszczeń do Clippertonu, który ostatecznie stał się francuski. Następnie władze francuskie zaproponowały obywatelstwo pozostałym przy życiu Clippertoniankom, ale żadna z nich się na to nie zgodziła. Tragedia, która wydarzyła się na atolu Clipperton ponad sto lat temu, wciąż jest pełna tajemnic. Ale badacze nadal piszą książki o tych okropnych wydarzeniach i próbują znaleźć brakujące fakty, aby w pełni zrozumieć przyczyny tego, co się wydarzyło. To wszystko na dziś. Łapki w górę, subskrybujcie nasz kanał i do zobaczenia wkrótce.